Uff. Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i mam nadzieję, że to nagranie wyjdzie dobrze. Mam tylko cichą nadzieję, bo niestety nie mogę mieć podglądu, bo sfrizowało mi ekran, w którym mam podgląd. Ale jak sprawdzałem na testach, to działało, więc mam cichą nadzieję, że to nagranie wyjdzie dobrze i nie będę musiał go powtarzać. A ja mam niezmiernie wielką przyjemność widzieć was Total War Warhammer. Czekałem na tę grę naprawdę już bardzo długo. Przyznam bez bicia, kosztowało to niemało, bo 60 euro. Nie odzywałem się w żaden sposób do twórców. Zresztą z tego, co widziałem, tam dostarli jako youtuberzy, w zasadzie w większości zagraniczni. W Polsce widziałem, że Rojo nagrywał coś z tego. Ale cóż, my przejdziemy, słuchajcie, do właściwej kampanii. Tak jak zapewne widzicie po miniaturze i tytule, będziemy grali Imperium. Za to jeszcze dzisiaj pojawi się odcinek z kampanii Orków. Dwie kampanie mam dosyć ambitny cel ciągnąć na raz. Zobaczymy, jak one wyjdą. Ja też pamiętajcie, pisałem to u siebie na grupie, już dyskutowaliśmy sobie na grupie o tym. Ja nie jestem ekspertem w Total Warach, a w szczególności w tym najnowszym Total Warze, czyli od Attili w górę i w sumie od Roma drugiego w górę. Nie jestem jeszcze jakimś turbo ekspertem w tej dziedzinie. O, coś nas wysypało? Nie, to tylko schemat kolorów. Schemat kolorów nie ma żadnego znaczenia dla nas, słuchajcie. My po prostu wracamy, słuchajcie, do nagrywania dalej. Mam nadzieję, że cały czas nagrywa, mam cichą nadzieję. W każdym razie, ekspertem od Total Warów nie jestem, w szczególności tych nowych, więc ja też się będę uczył, mam nadzieję, że wraz z wami. No i przede wszystkim to, co widzicie na pierwszy rzut oka, jest język polski. Lektor jest taki, o, może później będzie lepszy, ale taka pani lektor, która była w intrze, nie była jakoś super rewelacyjna, ale gra już wygląda przeepicko i po prostu to jest coś, co dla mnie jest najważniejsze. Dobra, słuchajcie. Lećmy. Pokażę wam w tym odcinku jeszcze kilka frakcji, żebyście mniej więcej zobaczyli, o co chodzi, i wtedy się będziemy mogli dobrze wczuć w samą rozgrywkę. Dobra, Imperium. Przez 2,5 tysiąca lat Imperium stanowiło tarczę powstrzymującą siły zniszczenia. Ciągle jednak panują tu niepokoje, a kraj zewsząd otaczają wrogowie. Mimo to trwa ono dzięki ludzkiej determinacji, by nie tylko przeżyć, ale i kwitnąć. Potężne armie Imperium zasilane są zdyscyplinowanymi żołnierzami i opancerzonymi rycerzami, którymi dowodzą odważni wodzowie z pomocą czarodziejów bitewnych i machin wojennych. Niedawno koronowano nowego imperatora, jednak nie przeszedł jeszcze próby i nie ma poparcia wielu hrabiów elektorów, a na północy zbierają się ciemne chmury. Tak zaczyna się era Karla Franza, który ma przed sobą niełatwe zadanie: zjednoczyć imperium, obronić jego granice i zapewnić dobrobyt mieszkańcom. Kometa z bliźniaczymi ogonami znów pojawiła się na niebie. Czy to dobry, czy zły omen? Otóż to, będziemy grali Imperium i tutaj tak, sporo graczy przed wydaniem bało to złe, bo tutaj generalnie rzecz ujmując nie możemy sobie zdobywać całej mapy. To jest tak, ja bym to nazwał fuzją Total War'a i RPGa troszeczkę, bo bardzo dużo to jest powiązania misyjnego i będziemy grali bohaterem, legendarnym lordem, to się tak ładnie nazywa, który będzie miał tam swoje misje i różne tego typu Różne tego typu rzeczy. No nie ma tak jak bogate słownictwo, Ignacy, muszę być, jestem niezmiernie zadowolony. Ale dobrze, zobaczmy przede wszystkim, jakich bohaterów mamy do wyboru, grając Imperium. No oczywiście Karl Franz, wcześniej wspomniany, tego wprowadzenia nie musimy mieć. Jest on przywódcą frakcji, każdy z bohaterów się różni, bo jest jeszcze Baltazar Gelt, a za moment o nim. Jest przywódcą frakcji, potężny wojownik, walczący wręcz i przywódca. Generalnie bardzo dobry generał, to trzeba mu przyznać. Do walki wręcz są lepsi bohaterowie. Można odblokować szpon śmierci, unikalnego gryfa posiadającego zdolność latania, dużą siłę bojową i każdy z tych bohaterów legendarnych ma swój wpływ na frakcję. Więc tak, jego postać Karla Franza daje 5% zasięgu ruchu dla wszystkich map, no i 10% tańszą Reichsgwardię, czyli to jest tutaj, Gwardia Reiklandu. Reichsguard, oni się tak ładnie nazywali, i Gwardii Elektorskiej. Gwardia Elektorska, przyznam, że nie wiem, co to jest, jeszcze tej jednostki nie widziałem. Jeszcze tylko możemy tutaj wrócić, o, i tutaj możemy zobaczyć ich specjalne jednostki. To jest Świetliska Arka Hyż, przyznam bez bicia, że nie wiem. Rycerze Półgryfa, oni w tym momencie są zbyt drodzy, żeby jeszcze zbyt mocni. To jest takie gryfy, które szarżują na, czy jeźdźcy, którzy szarżują na gryfach takich opancerzonych. Je mogliście widzieć w filmikach różnych. No oraz czołg parowy to jest dzieło inżynierów z Nuln, które są bardzo drogie, ale są to przepotężne machiny bojowe. Więc mówię, jest oczywiście nasz Karl Franz oraz Baltazar Gelt. Przyznam bez bicia, że nie znam za bardzo jego historii, więc ciężko mi powiedzieć. To jest jakiś mag właśnie, domeny metalu. Generalnie facet wygląda, jakby miał obsesję na punkcie złota. On daje boosty do czarodziejów dla nas. Oczywiście każdy z naszych bohaterów ma też jednostki startowe, jeszcze wam zaprezentuję tylko krasnoludy. Nimi grać jeszcze nie będziemy. Krasnoludy mają taką opcję, że oni mają grudges, czyli urazy. O, to jest ładne tłumaczenie. Czyli jeżeli coś się stanie krasnoludom, albo ktoś im coś nadepnie na odcisk, to krasnoludy jakby muszą odgryźć się. Bo jeżeli się nie odgryzą, to spada im stabilność ich całego kraju. To jest ich unikalna mechanika. Właśnie jeszcze Imperium ma mechanikę urzędów, lordów. To mogliście kojarzyć z wcześniejszych Total Warów. Krasnoludy właśnie mają urazy i mają podziemne poruszanie się, to tak jak zielonoskórzy, czyli orkowie. Mamy Torgrima, właśnie strażnika uraz, Grudge Bearer, oraz Ungrima żelazną pięść, to jest zabójca trolli, to jest lord zabójca trolli. I tak jak widzicie, ma też właśnie boosty do wszelakich zabójców. Ungrim ma do budynków wermukowych i długobrodych i gwardzistów. Długobrodzi Longbeard to jest taka ich, powiedzmy, nie liniowa piechota, ale troszeczkę poziom wyżej, taka już sensowna liniowa piechota, o tak. Tutaj mamy zielonoskórych, czyli orki, gobliny. Piękna, piękna frakcja. Do dyspozycji mają jeszcze oczywiście olbrzymy, trolle oraz pająki. Pająki są tutaj, od goblinów przychodzą do nas. Ich specjalistyczną mechaniką jest ła. To jest przetłumaczone jako ła i skądinąd nie jest to złe tłumaczenie, bo z W, A, G, H, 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 chyba tak było, ła, czy W, G, H, A, coś takiego. Nie pamiętam, jak się dokładnie pisze ła. W każdym razie tłumaczenie jest sensowne i oni mają coś takiego <laughs> walczakowatość. To jest akurat dobre tłumaczenie, bo z angielskiego to było fightiness.
Orkowie mają taki specyficzny język, to jest taki kopnięty angielski, jeżeli oczywiście w wersji anglojęzycznej. W każdym razie polega to na tym, że orkowie, jeżeli nie walczą, to zaczynają się walczyć między sobą, bo to jest taki typ rasy. To też musimy generalnie cały czas walczyć, atakować i jeżeli mamy dużą właśnie walczakowatość, to jesteśmy w stanie wywołać ła, czyli takie ogólne, taką hordę wojowników, która się zbiera i idzie atakować na jeden cel. To jest taka specjalistyczna mechanika orków, dzięki czemu oni cały czas napierają. Bardzo ofensywna frakcja, nim będziemy grali. Jeszcze pokażę wam jak bohaterów. Jest oczywiście Grimgor Żelaznoskóry, czyli Ironhide, Grimgor Ironhide oraz Azak Rzeźnik. To jest łupieżca i ma stosunki... Aha, bo on jest, ojejku, on jest, jeżeli się nie mylę, w jakiś sposób powiązany z wampirami, ale w jaki to nie pamiętam. Jeżeli jesteście ekspertami w dziedzinie lore, to zachęcam do sekcji komentarzy. Oraz oczywiście Sylwania, wampiry, też przeepicka frakcja, to jest jedna z dynastii imperialnych von Karsteinowie. Właśnie. Tu mamy jeszcze chyba w ich historii budzi równo wielkie przerażenie, blisko ocalenia imperium. Właśnie, Manfred powstał i Manfred chce się zemścić. Manfred wygląda jak totalny badass i jest właśnie lordem wampirów i napierdala jak szatan, więc Manfreda należy się bać. Oczywiście wszelakie nieumarłe istoty, różne bestie, wargulfy, nietoperze, gule. To jest generalnie przyjemność ich grania. Ich specjalistyczną mechaniką jest wskrzeszanie. Oni mają możliwość wskrzeszania, czyli takiego instant powoływania jednostek. Im większa bitwa była w danym regionie, czyli jak jest wielkie pole bitwy, to mogą wskrzesić więcej. Oraz Heinrich Kemmler, to jest nekromanta. Koszt wskrzeszenia umarłych. Aha, czyli on ma właśnie tańszą tą mechanikę wskrzeszania i tańsze utrzymanie. Oczywiście są jeszcze wojownicy chaosu. Przyznam bez bicia, że nimi nie chcę grać, bo oni grają, to było chyba w dodatku do Roma, to był Basileusem można było grać i tam się grało tą mechaniką obozu, że miało się obóz, podróżowało się, jakby w tym obozie się rozbudowało. Nie ma takiego klasycznego Total War'a, w którym rozbudowujemy zamki, dlatego nie chcę się jeszcze na to szarpać, bo nie jestem aż tak doświadczonym graczem. Tutaj oczywiście możemy się wcielić w Arkeona, Wszechwybrańca, czyli Arkeon Everchosen chyba tak to było, który ma być właśnie heroldem End of Times, czyli końca czasu, czyli takiego mistycznego wydarzenia, które ma zakończyć historię właśnie Starego Świata, w którym rzecz się będzie działa. Możemy też grać Kolekiem Pożeraczem Słońc. Jest to Smoko Ogr, tak to się chyba nazywa, jak to jest nawet nazwany? To Szagot Smoczych Ogrów, olbrzymie monstrum, dokładnie. To jest generalnie fuzja smoczego ogra i demona, czyli wielki napierdalacz z taką ogromną właśnie młotem i to jest właśnie ten pożeracz słońc. Dalej mamy jeszcze Sigwalda Wspaniałego, to przyznam, że wygląda jak slaneszowy jakiś lord, ale z kim on jest do końca, przyznam szczerze, nie wiem, wygląda fabulous, ale my idziemy do naszego Karola Franciszka, Karla Franca. Średni poziom trudności, tak myślę, bo nie jestem ekspertem, więc przejdźmy do introdukcji, może jeszcze trochę ciekawszej niż to, co ja robiłem.
Bębny wojny nigdy nie cichną, bowiem stary świat znajduje się w niebezpieczeństwie. Potrzebny jest silny przywódca, by zjednoczyć imperium. Największe spośród państw ludzi. Bogowie walczą o los świata. Ja zaś wtrącam swoje trzy grosze, służąc nowo mianowanemu imperatorowi. Śpieszymy teraz ku stolicy imperium, z której wywodzi się ród władcy, albowiem szalony raknik pajęczy szpon przypuszcza właśnie szturm na mury Altdorfu. Moim podopiecznym jest Karl Franz, prawowity spadkobierca Galmaras. Czy starając się zabezpieczyć swoją pozycję jako imperatora, wzmocni swoje państwo, czy poprowadzi je ku zagładzie?
O, Jezu, jakie to jest dobre. Po powrocie z wizyty w Reiklandzie nowokoronowany imperator odkrył, że stolica Altdorf jest, aha, oblężona przez zielonoskórych na pająkach. To jest właśnie ta introdukcja. Ja ją sobie pozwoliłem darować, bo chcę od razu przejść do w zasadzie kampanii. To była taka trochę sterowana bitwa, ale przyznam szczerze, że w nią bawić się nie chcę. Chcę przejść od razu do kampanii właściwej. Tutaj mamy na obrazku właśnie Baltazara Gelta, czyli owego maga metalu na swoim Pegazie, bo tutaj jako jednostkę latającą dla Imperium mamy Pegazy. Baltazar może podróżować właśnie na Pegazie, skądinąd Karl również, później na Gryfie, tym właśnie świetlistym szponie, jeśli się nie mylę.
Do tego jeszcze przejdziemy, bo każdy z lordów ma swój unikalny ekwipunek i unikalne misje, żeby ten ekwipunek osiągnąć. Dlatego właśnie mówiłem, że trochę ta gra jest taką fuzją mimo wszystko RPGa i Total War'a. I bardzo mi się to podoba, bo dzięki temu możemy się utożsamić z grą. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie z naszym protagonistą oczywiście. Zobaczymy, jak będzie to jeszcze wyglądało w trakcie rozgrywki i czy do tego trybu się przekonam. Dobra, ale wejdźmy jeszcze dalsza część.
Pokonano zielonoskórych. To dopiero początek walki o dominację. Imperium znów pogrążyło się w wojnie domowej. Secesjoniści próbują oddzielić południową prowincję od reszty imperium. Zmiażdż tę rebelię i odzyskaj panowanie w tym regionie. Twój północny rywal, Boris Todbringer z Middenheim, jest ci otwarcie przeciwny. Wojna z Todbringerem i wilkami Middenlandu jest nieunikniona, jeśli chcesz zjednoczyć imperium. Uwzględnij to w swoich planach. Imperium zawsze miało licznych wrogów, ale jako książę Altdorfu dokonasz wielkich rzeczy. Niech młotodzierżca będzie z ciebie dumny.
Boże, jakie to jest dobre. Jakie to jest dobre. Nawiąż walkę z wrogiem, okej, trzeba pokonać w boju secesjonistów Imperium i to jest...
Zainteresowani twoim rozwojem mogą przydzielać ci misje.
Spoko, rozumiem. I to jest w zasadzie pierwsza misja. Tutaj będziemy musieli się zmierzyć z Helmutem. To jest jeden z jakichś tutaj bohaterów secesjonistów. To w zasadzie jest taki fragmencik tylko dodany dla nas tutaj po to, żebyśmy się wdrożyli w rozgrywkę. I tak jak mówiłem...
By the comet.
O, poczekajcie. Poczekajcie.
Bring me to my men.
Okej, czyli spoko. Oryginalne głosy pozostały anglojęzyczne, jedynie lektor jest ten i mamy polskie napisy, więc w gruncie rzeczy dla mnie to jest idealny układ, bo dzięki temu wy rozumiecie osoby, które oczywiście nie umieją języka angielskiego, albo i też umieją, ale po prostu jest trochę prościej, więc wy rozumiecie, co się dzieje, a przy okazji słyszymy oryginalne dźwięki, więc w sumie spoko. Tak wygląda sama mapa. Zobaczcie te modele, to jest pierdzielony model na mapie, no a po prostu wygląda prześlicznie już. Po prostu samego Karla Franza. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Jak tu się obracało kamerę? Ctrl Shiftem? Nie pamiętam. Dobra, będę musiał się jeszcze przyjrzeć. Tego systemu prowincyjnego będę go widział pierwszy raz, bo go nie znam. W każdym razie dla osób, które nie wiedzą, jakby w tym Total Warze nie jest tak, że mamy jedno miasto, tylko to oczywiście starych jest. Mamy po prostu jakby całą prowincję, która się składa na coś. I jeżeli rekrutujemy wojsko, to rekrutujemy właśnie z całej prowincji. To czyli na przykład w Altdorfie możemy mieć jakieś budynki, na przykład nie wiem, kuźnię, a jeżeli mamy wysoko rozwinięte na przykład właśnie te koszary i one wymagają, nie wiem, gdzieś tam na przykład kuźni i one są zbudowane tutaj, to wówczas w całej tej prowincji możemy rekrutować wojsko. Jest troszeczkę inna mechanika, cała prowincja ma swój ład publiczny, ma swój dochód, też później na to będą wpływają bohaterowie, herosi, tyle mniej więcej kojarzę, będę się tego jeszcze uczył z wami.
Cóż, no kurde, chyba nie ma co za bardzo zwlekać. Spróbujmy przejść do pierwszej bitwy, żebyśmy złapali trochę sosu rozgrywki. Jeszcze tylko szybciutko może pokażę wam ekran Lorda. Tak on w tym momencie wygląda i ten ekran jest bardzo duży, bardzo, bardzo duży. Jak widzicie, jeszcze tutaj mamy te kółeczka obok, określają poziomy, które możemy zdobywać. I tak jak widzicie, każdy lord ma trochę inne umiejętności. Nie, na pewno legendarni lordowie mają każdy swój specjalistyczny ekwipunek. Tu mamy runiczny kieł z Reiklandu, czyli jego pierwszy miecz to będzie akurat, jeżeli zdobędziemy ósmą misję, rozpocznie się misja o niego, bo tutaj będziemy musieli wykonać specjalną misję, żeby to zdobyć. Gal Maraz oraz Srebrna Pieczęć, to jest, widzę, że ostatnia jego z broni. Jeszcze możemy mieć właśnie Szpona Śmierci. To jest dopiero dostępny po 15 poziomie. Mamy taką ścieżkę wędrowca, czyli to jest generalnie do efektów kampanijnych. Bardzo dobra rzecz ten wędrowiec skądinąd. I tu jak widzicie, jest jakiś ład publiczny, koszt werbunku, wyczerpanie, zmniejszenie spaczenia, to jest generalnie też mechanika spaczenia, to jest... Będę później tłumaczył. Jestem niepowstrzymany. Czas leczenia ran -1, spoko, nawet okej. Dalej mamy taką ścieżkę takiego wsparcia bitewnego. Tutaj oczywiście mamy dyscypliny plusik. Trzymać pozycję to jest jego okej. 100% odporności na szarży plus 8 dyscyplin. No, to dobre. Uczciwa stal. To jest bardzo ważny element, myślę, że Karla Franza, bo Karl Franz nie jest jeszcze takim napierdalaczem straszliwym, bo on ma tylko praktycznie samą walkę i nie ma aż takiej mocnej na samym początku. Na przykład Grimgor jest dużo lepszy, jeżeli chodzi o walkę wręcz, ale tutaj idąc dalej, będziemy też zwiększali atak naszych żołnierzy. To jest dla włóczników, szermierzy i halabardników, czyli generalnie dla podstawy naszej armii, takiego powiedzmy korpusu klasycznego. Korpus rajtarów to jest dla strzelców, amunicję, później chyba też obrażenia. Rącze konie to jest szarża dla rajtarów i kirasjerów, czyli naszych podstawowych jednostek kawalerii. Dalej mamy rally, czyli zbiórka. To daje dyscyplinę, czyli jeżeli na przykład nasze jednostki uciekają, mamy głośny, to jest Aura Lorda, jeżeli Aura Lorda to widzieliśmy w Shogunie, to roztacza taki bąbelek naokoło naszego wojska, który właśnie daje im różne efekty. Najlepsi ludzie Imperatora to jest, aha, dla wyższego poziomu jazdy, to jest dla imperialnych rycerzy i gwardii Lifeguardu, czy to jest dla piechoty? Nie jestem pewien. Imperialna artyleria to oczywiście obrażenia dla artylerii. A tak jak widzicie, tutaj już jest procentowe, bo tutaj jest stałe plus 3, plus, nie, tutaj jest plus 3 stałe, a tutaj już idzie w procentach, więc to będzie się trochę gorzej przekładało. Oraz Wielka Kuźnia, to jest magiczna ochrona dla machin wojennych plus, utrzymać pozycję, to jest jego ostatnia zdolność, czyli generalnie buff. Łowca głów, coś to daje doświadczenie dla wszystkich rekrutów. Nie, nie specjalnie. No i oczywiście możemy też iść ścieżką tutaj do walki wręcz, czyli premię do szarży, tym samym zwiększając statystyki samego naszego Karola. Chociaż przy takich dużych liczbach, jak tutaj mamy, na przykład przy HP, punkty życia w procentach będą lepiej działały niż byśmy mieli je flat, czyli punktowo. Awanturnik to nie jest pasywna, nie, to jest aktywna aura. Ok, to jest wzmocnienie.
Potężny cios, obrażenia, mistrzostwo atak w zwarciu. Gdzie tu jest atak w zwarciu? Jest atak, jest obrona. Chyba to działa to tak, że atak komparujemy z obroną, atak to jest szansa na trafienie i później, jeżeli trafimy, to nasze obrażenia są negowane o pancerz. To chyba tak działa, jeżeli się nie mylę. Obrażenia zadawane przez broń przebijającą... Aha, czy jeszcze są przebijania pancerza? No tak, bo są jeszcze typy pancerza. Tu jest jeszcze wódz ludzi. Aha, rozmiar aury postaci i odporność na ostrzał. Dokładnie tak. No i mamy samego Karola Franza i tak jak mówiłem, to jest sporo RPGowych elementów, bo później nakładamy mu tutaj różne bronie, pancerze, które zdobywamy oczywiście w ramach bitew, plus świty to oczywiście kojarzymy ze starych Total Warów. Jako imperator mamy plus 2 do dyscypliny. No i co? No i tyle. No i tyle. Przejdźmy do pierwszej bitwy. Nie ma co, słuchajcie, zwlekać. Pójdźmy i ją wykonajmy. Pierwszą bitwę...
Zbliża się bitwa. Zaplanuj uważnie.
Dobra, słuchajcie, zróbmy jakiegoś quick save'a. Wróg nie za specjalnie widzę, że miał dużo. Ma dwóch włóczników nawet, szermierzy i jeden oddział kuszników. Lordo to jest chyba piechociarz, ja jestem też piechociarzem skądinąd, więc lećmy. Oby było dobrze. No, mamy jakiś zawsze króciutki przegląd tego, z kim walczymy, no i oczywiście przegląd pola bitwy. Wróg będzie pewnie na wzgórzu, to klasyka. Będę musiał go flankować naszą Reichsgwardią, bo to jest jeden z mocniejszych kawalerii, więc że mamy ich na starcie, to nam daje duży, duży plus do bitwy. No i cóż, lećmy. Kurde, aby ten odcinek działał. Jezus Maria, jak ja będę wkurzony, jak ten odcinek będzie nienagrany. No nic, nic, ale dzisiaj planuję dużo nagrywać, więc... Nagram zaraz jeszcze Orków, pierwszy odcinek i potem polecę Imperium pewnie z 5 do przodu, takie mam wrażenie.
Twoi żołnierze gotowi są ruszyć.
Dobra, spoko, wszystko wiem. Wróg ustawił się tak, jak przypuszczałem, na wzgórzu, to my ustawmy się może tak kontr tutaj. Czyli ustawmy tak, naszą piechotę, nasza piechota liniowa będzie się składała z 3 żołnierzy. To będziecie kontrol 1. Jak się tu robiło z formacjami? Aha. Jak się tu odblokowywało formację? Nie pamiętam. Piechota z przodu, strzelcy z przodu. A, trzeba odgrupować ich. Dobra, i teraz ich zgrupować. Dobra, okej. To piechotę ustawimy po prostu w linii. Dalej do przodu na pierwszą linię dajmy. Odgrupujmy was. Przepraszam. Odgrupujmy was. W wolną formację. Wy będziecie szli na przodzie, przed piechotą moją i będziecie ostrzeliwywać ich od frontu, bo chyba oni, jeżeli pamięć nie myli, za dużo strzelców to nie mieli. Chyba właściwie to tylko mieli kuszników, ale ja mam jeszcze handgunnerów, którzy będą nawet sprawnie działali. Do tego jeszcze oczywiście nasz Karol Franciszek, który ze swoim bąbelkiem będzie nam tutaj pomagał. No i Reichsgwardię możemy dać na flankę. Lećmy.
Wykorzystaj potencjał swojej jazdy. Pamiętaj o tym.
Nie pamiętam, jak się to robiło, że się szło do przodu takim...
Pękaj wrogie siły i uderzaj w słabe punkty.
Będę musiał... Aha.
Aha, czyli to tak działa. Nie, to tego to mnie nie interesuje. Może tak, dwójeczkę do przodu, jedyneczkę Karol tutaj. Reiksguardia do flanki. Mhm. Też podbiegnij. Albo nie, poczekajcie. Mogę chyba kontrola nacisnąć i po prostu. O, po prostu na piechotę pójdźcie. Nie ma co się śpieszyć jeszcze. Kusznicy mają nawet przyzwoity zasięg, ale to nie ma się co martwić. Myślę, że zaczniemy generalnie walkę w sekcji takiej, powiedzmy, skirmiszowej, czyli strzeleckiej z moimi oponentami. Widzę, że komputer będzie chyba chciał gonić się za moją Reichsgwardią, więc dobrze, niech się goni. Ja w tym czasie myślę, że się ustawię moimi strzelcami. Proszę szybciej.
Wiatry magii są tu bardzo.
Spoko, wiatry magii jeszcze mnie nie interesują, bo ja wiatrami magii to zarządzać nie mogę. Tutaj byśmy mieli mechanikę czarów. Ja ją będę chyba trochę przysłonił kamerą, odnoszę takie wrażenie. Karolu Franciszku, możesz podejść i roztoczyć trochę bardziej bąbelek swój. Podejdźcie troszeczkę jeszcze tutaj. Jedyneczkę też poproszę tutaj odrobinkę. No i Karola też zapraszamy tutaj. Reichsgwardia, zapraszamy na wzniesienie. Niestety mają włóczników na flankach, więc nie będę mógł tak bezczelnie ich zaflankować. Cóż, lećmy do przodu. Będę musiał sprawdzić, jak się robi, że się poruszam jakby całą grupą. Łapię grupę jednostek i ją się poruszam. Jest taka opcja, że tak przesuwam ich do przodu. Nie pamiętam, jak się to robiło. Czy nie pamiętam, nie wiem. Spróbujmy podejść od płaskiego terenu na nich. Tędy. Karol? Co, przestawiacie się, żeby skontrować moje uderzenie? Bardzo słusznie, też bym to zrobił. Ja zajmiemy za nimi wzgórze. Jak jesteście? O, jesteście wypoczęci, więc na spokojnie. Zaraz zaczniemy się ostrzeliwywać z nimi. Powinniśmy być zaraz w zasięgu. Mhm. Dwójeczka, czy już strzelacie? Macie strzelanie bez rozkazu. Powinniście mu zacząć strzelać już. Nie, wróg się wycofuje. Dobra, idźcie ostrzelać tych. Dobra, niech sobie nawet wypalą we mnie jedną falę. No, ja raczej z nimi wygram, bo mam więcej strzelców niż wy. Tak, i zdecydowanie moi strzelcy są mocniejsi niż twoi strzelcy, więc nie muszę się jakoś za specjalnie martwić.
Dawaj mi Karola. Dobra, Karol, musisz szarżować na niego. Wy macie tryb skirmiszu, czy nie? Tryb dystansowy, zapraszam. Kusznicy dostali w pupę, więc wycofujemy się. Szarżować. Szarżować. I szarżować.
Wojska są pod ostrzałem. Ukryj je lub wy... Wróg słabnie, a jego oddziały uciekają.
Dobra, zaszarżowaliśmy na nich. Karolem Franciszkiem atakujemy tam. Dobra, tutaj będzie trochę ciężej. Teraz strzelcy. Trzeba ich jakoś mądrze przestawić. Tak. A wy tak. Prawie już zwyciężyliśmy? Dobry Boże, jak idzie łatwo. Ale ja bym chciał ich trochę pociąć tutaj. Dobra, kusznicy już nie grają żadnej roli w moim odczuciu w tej bitwie. Bardzo ładny ostrzał. Poproszę postrzelać tam. Dobra, kumple, teraz zapraszam tutaj. Z szarżą. Jak idzie Karolowi? Musisz tego i Helmuta zaatakować. Zobaczmy bitwę. Wow! Dawaj, łup tego Helmuta. A zaatakowaliśmy ich też tutaj.
Ucieka z pola bitwy. Żałosne widowisko.
Co, czy już po bitwie?
Jego armia z pewnością za nami podąży.
Dobra. Wygraliśmy. Dobra, to zaścigajcie tylko co się da. Dobra, tutaj widzę, że ładnie wycięliście. Proszę ciąć po tych szermierzach. Po szermierzach, potem po włócznikach, wygońcie też. Możecie gonić tych. Gońcie tych. Nie, Reichsgwardia macie rozkazy. O, wrogi lord nie żyje, bardzo dobrze. Gońcie tego towarzystwo. Gońcie to towarzystwo. Wytnijcie ich do nogi. Włócznicy, a potem szermierze. I wyżynać towarzystwo. Trochę dostaliśmy obrażeń, ale nie aż na tyle, żebym się musiał nimi przejmować. Zapraszam tutaj. Jeszcze dobijcie. Dobra, wytniemy towarzystwo, możemy przyspieszyć tempo. Okej, brzmi idealnie. No musicie przyznać. Wybaczcie, że też ten pierwszy odcinek będzie taki długawy. W następnych postaram się. Dobra, wygląda na to, że już niewiele im zostało. Myślę, że możemy zakończyć po prostu bitwę i tyle. Tak, straciliśmy 50 ludzi, to nie jest zbyt dużo. Tu mamy jeszcze przegląd mniej więcej kto ile pozabijał. Oczywiście Reichsgwardia najwięcej, bo też podobijała, więc nie ma się co martwić. Dobra, udało nam się ich rozbić. Co z wami robimy? Moim zdaniem sprawa jest dosyć prosta. Chcę mieć... Możemy mieć trzy rzeczy. Ułaskawienie to da nam hajsy, ale wolniej się regenerujemy. Możemy stracić i dostać dyscypliny troszeczkę lub wziąć jeńców i wtedy mamy uzupełnienie mocniejsze. Ja bardzo chętnie chcę mieć uzupełnienie. I pokonaliśmy jedną z frakcji, więc myślę, że naszym następnym ruchem
Ci, którzy nam służą, z czasem Doświadczenie.
Dobra. Karol dostał doświadczenie.
Pokieruj ich rozwojem.
Karola na początek damy mu wędrowcę. Dlaczego? Dlatego, że da mi to 10 punktów do ruchu i to jest na początek bardzo fajna rzecz. Wróć, Karol, teraz.
Not while I reign. Not likely.
Halo?
This action does not have my consent.
Dobra, spoko, rozumiem.
No, no.
Jeśli nie chcesz, by twój imperialny autorytet ucierpiał, musisz działać szybko.
O. Dobra, zdobądź Grunburg. Okej, wszystko wiem. Ale ja chcę się wrócić tutaj i zrekrutować 3 żołnierzy.
Lud musi wiedzieć, że nie będziesz tolerować siania niezgody. Zdobądź Grunburg i zakończ tamtejszą rebelię.
To mi będzie dosyć potrzebne. Teraz Altdorf. W Altdorfie tak, póki co zostawmy te koszary. Ja ich ulepszać nie będę jeszcze, bo koszary później zbuduję gdzie indziej. Dlaczego? Pokażę wam tylko przeglądarkę budynków. Gdzie to jest? Tutaj. Bo koszary, słuchajcie, mogą być do trzeciego poziomu. Wszystkie wioski mogą być rozbudowane do trzeciego poziomu, tylko Altdorf, czyli stolica, może być 4-5, czyli stolica prowincji. Zatem warto takie coś zbudować w innym miejscu, tak żeby nie zajmować slotu, na przykład na te budynki, które widzicie, że mogą osiągnąć tylko wysokie poziomy w dużych miejscowościach, czyli na przykład w Helmgarcie i tak dalej, to możemy budować te wszystkie niskie budynki, czy jakieś tutaj do piece do kleju, czy jakieś tutaj gospodarstwa ziemskie, czy jakieś gildie krawców, tego typu rzeczy. Właśnie w Altdorfie będzie się trzeba skupić na jakichś czarodziejach, o na przykład, nie wiem, na świątyni Sigmara, czy na odlewni, którą możemy zrobić tylko tutaj. Imperialny port to są tylko dochody. Aha, i to daje mi dostęp do technologii, drugi poziom. Dobrze wiedzieć. Reiklandzki fort, to tak jak widzicie, też mogę zbudować w innym miejscu, żaden to problem dla mnie. A kuźnia, gdzie jest? Tutaj jest kuźnia, kowal. Okej, i to też daje dostęp do technologii. Dobra, wszystko rozumiem, wszystko wiem. Czyli na razie w Altdorfie nic nie budujmy, ale myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli. Mamy 30 minut odcinka. Przepraszam, że ten wstęp był taki przydługi. Odcinki będę starał się chyba robić koło 30 minut. Zobaczymy. Na razie w następnym odcinku pewnie przeoramy się przez całą naszą prowincję, czyli spróbujemy zdobyć Grunburg, Helmgart oraz Eilhart. A następnie będziemy pewnie musieli walczyć z Middenlandem, który jest nie za bardzo zadowolony z tego, że my przejęliśmy koronę elektora. Cóż, ja byłem Ignacy, wyjście wy, a to był Total War Warhammer jako Karl Franz. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.